Hej, z tej strony Chris. Witam was w kolejnym odcinku Night of the Dead. Powiem wam, trochę się u mnie pozmieniało tutaj. Już tak jak z daleka możecie zobaczyć starą bazę, a tutaj jestem na nowej, którą zacząłem już e, budować. E, zaraz zbliża się horda i chciałbym wam pokazać, jak tutaj po prostu sobie ta moja nowa baza poradzi. Bo tamta po prostu była okropna, bo kompletnie nie wiedziałem, co robić, jak to zacząć rozbudowywać. Teraz już sobie po prostu powolutku e, zacząłem już tak tworzyć w lepszym miejscu i z lepszymi widokami. E, właśnie fala się zaczyna zombiaków, także się przygotujmy chociaż z łukiem tutaj. No i tutaj mam kilka pułapeczek, jak widzicie. E, mam taką prasę, to, to już tą śrubę znacie, pendulum tak samo. Tu jeszcze mam jedną śrubę. No i tutaj mam e, kilka e, komódek na rzeczy jeszcze nie upgrade'owanych, ale e, tego naprawdę potrzeba dużo, bo zobaczcie, tu jest tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rzeczy. Nie wiem, jak po-, będzie po upgrade'zie, ale na razie to ja jeszcze tutaj... O, coś się zbliża, coś się zbliża, tylko nie wiem z której strony. Mam nadzieję, że będzie tutaj przychodzić. Tak, tutaj o, już sprasowany. A ja jeszcze pomogę, bo sprzęt się zużywa. O, ale go odcięło. Przycięło go na połowę. Dobra. Zreperujemy, bo widzę, trochę zniszczyli. No i zacząłem, e, po prostu tutaj budować. Mam nadzieję, że już to zacznie jakoś wyglądać, bo powiem wam, że, e, sam fakt na przykład radzenia sobie, e, z hordą nie daje satysfakcji. Tu trzeba po prostu mieć poczucie, że ma się fajne miejsce i no i co chciałem powiedzieć? No i ciągle tutaj staram się rozeznać w tym. E, nie podglądam, jak inni grają, bo chciałbym po swojemu to wszystko, e, rozwinąć. Tego zombie Minecrafta. <laughs> Planuję sobie tutaj wybudować jeszcze ze dw-, no przynajmniej dwa piętra.
Ach ty! Dobra, poczekam jak przyjdzie. No on jest wytrzymały skubaniec. Dlatego, że ma dużą tkankę tłuszczową. Ach. Dobra, na razie jakoś idzie, ale to dopiero początek. Powiem wam, że zakochałem się w tej grze i, i bardzo, bardzo chciałbym ją rozwijać. Tylko po prostu nie wiem, czy, czy ogarnę po prostu jej złożoność. Bo tu nawet nie chodzi o to, czy ona jest łatwa, czy, czy nie jest łatwa pod względem mm, na przykład wykonywania określonych zadań, tylko po prostu mm, musi zaspokoić e, twórcze ambicje. Ło! Skubana, widzieliście to? Jak to potrafi skakać. Lepiej ich tutaj nie atakować, niech sobie przychodzą. Zbierzemy trochę strzał, bo... Dobra, cofam się, cofam, bo już słyszę, że coś leci. Jeszcze skubany musiał... Dobra, czekamy, bo to jeszcze e, ta największa grupa jeszcze przyjdzie. Dobra. Nie wiem, skąd one tutaj idą. No, tutaj wielki skurczybyk.
O! Tylko nogi zostały. No i sobie tak pomyślałem, że chociaż nagram wam tutaj e, hordę, żeby mm, żeby ta seria po prostu się rozwijała, bo fakt faktem trochę e, sobie tutaj pograłem, e, żeby to rozwinąć, tutaj rozbudować. E, dobra. Nie będą mi tutaj sprzętu zużywać, co nie? I tak muszę zreperować. Dobra, uciekam, bo, bo ja też mogę śrubą dostać. Tu już jak przechodzą do pendulum, to znaczy, że twardziele. Zdążę. Dobra. Uciekam, uciekam, uciekam. O! Obejrzał się tylko na mnie. No chodź. Ilu ich jeszcze? Dobra. Uciekam, uciekam, uciekam. Teraz się zaczyna. Teraz się zaczyna! O kurde. Tylko pięćdziesiąt strzał mam. O, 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 o! Jak to się stało? Jakaś menda mi tu wskoczyła. Ajajaj. Dobra, będziemy tutaj pruć. To mi daje do myślenia tutaj, że one mi tą śrubę uruchomiły gdzieś tam z boku.
Ile jeszcze? Ile? Ale to było piękne. Ale wytrzymały skurczybyk jeszcze, jeszcze walczy. Ło! Chyba mamy już e, falę z głowy. Tu jeszcze jakieś niedobitki lezą, ale to już nawet nóg nie ma. Dobra. No i tak to wygląda. Jeszcze, uuu, zwierzątko. I to jakie... No nie trafiłem, szkoda. Byłoby co jeść. Dobra. Kurczę, ile tu strzał. Muszę iść je pozbierać, tylko jeszcze mm, jakieś tutaj mędy mogą poprzychodzić. O, patrzcie. Zrobiłem sobie też miecz w międzyczasie, bo ogólnie przygotowuję się na... E, przygotowuję się, żeby jeszcze raz pójść tutaj, w te miejsce, gdzie ostatnio sobie nie poradziłem. Ale na razie e, czuję, że nie, jeszcze nie jestem gotowy, więc po prostu podziałam tutaj, e, podziałam tutaj e, z rozwojem bazy i e, wszelkimi takimi e, kwestiami rozwoju broni, bo na razie to biegam stąd e, tutaj e, do tego miejsca, bo tu mam te wszystkie stoły do produkcji, już mi się nie chce teraz ich niszczyć i e, wstawiać na nowo. O, zaraz wam pokażę, jak tutaj e, moja hawirka się na razie prezentuje. Potem to wszystko będę upgrade'ował, ale najpierw jeszcze muszę sobie postawić ściany, sufit i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Z początku myślałem, że w złym miejscu postawiłem, bo tutaj chciałem sobie dobudować jeszcze dwie podłogi, ale no niestety e, nie zmieściło się na takiej wysokości, jaka tutaj by, by e, była potrzebna, żeby to było wszystko równe, więc kiszka.
Ale tak jak zauważyłem, e, zombiaczki nie wchodzą tutaj, nie niszczą, tylko od razu idą do schodów. Ja mam tylko jedne schody. E, myślę, że jeszcze po prostu tutaj tą ścieżkę całą e, przedłużę. Schody sobie e, zburzę, bo podejrzewam, że z czasem ta horda będzie coraz większa i coraz większa i coraz większa. A jeszcze mamy tyle fajnych rzeczy do zrobienia, e, tyle pułapek, zobaczcie, gilotyny, e, taka podłoga z kolcami. E, już nie mówię o tutaj o takiej wielkiej kuszy, czy miotaczu kamieni, e, czy miotaczu ognia, nie? No to są bajery po prostu. Część rzeczy będę robił poza, poza filmami, bo jednak mm, jest to wszystko wymagające, ale na pewno będę wam zdawał sprawę, e, co i jak. I może po prostu z czasem ta seria nabierze rumieńców, bo gra jest naprawdę warta tego, żeby się jej przyjrzeć i, i, i sobie w nią na dłużej pograć. Ja już normalnie siedzę z zeszytem i myślę, co by tu zrobić, e, jak tu, jak tu rozbudować hawirkę. Pewnie i tak mi nie wyjdzie, tak jakbym chciał już, o, tutaj na przykład mówię sobie, a poustawiam jakoś fajnie e, te komody, wszystko, no ale to się nie da. Nie da się, no bo e, jak tutaj taką ilość? E, a trzeba, trzeba ich bardzo dużo, bo mają małą pojemność. Potem je będzie można upgrade'ować i, i chyba będą takie stalowe, żeby ewentualnie zombiaki nie mogły ich zniszczyć. Ale nie wiem, czy będą miały e, większą e, możliwość e, większej ilości przedmiotów. Tutaj mam gotowanie palenisko takie, nie wiem, czy w poprzednim odcinku miałem, ale chyba miałem już. A tak, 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 miałem na pendulum w tamtym miejscu. No i, i właśnie jest taka kwestia, że to jedzenie, które na surowo jest jedzone, odbiera energię, po przetworzeniu już jest e, po prostu tym, co to tej energii dodaje. No i zobaczcie, jaki mam piękny widok. Także nie spieszy mi się, żeby wszystko zaraz odkryć i, i zdobyć i nawet nie wiem, czy bym dał radę, ale po prostu tutaj jest ta satysfakcja już z samego tworzenia.
Także ja, ja, ja dlatego mówię, że to jest taki Minecraft w postapokaliptycznym świecie, bo tak na dobrą sprawę, jak sobie pomyślimy, to możemy naprawdę mega tworzyć. No i teraz już twórcy przygotowali serwer dedykowany właśnie Night of the Dead. Ja jestem noga, jeśli chodzi o granie w multiplayer, więc nie wiem, jak to będzie, ale powiem wam, że już o tym myślę i, i jak już trochę się wkręcę, to zacznę też myśleć, żeby sobie po prostu spróbować e, sieciowo pograć w Night of the Dead. Dobra. Myślę, że będę kończył. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, taki skrótowy trochę, bo właściwie tylko się nagadałem i pokazałem Wam tutaj, jak funkcjonuje moja nowa baza. Kurczę, tam jest jelonek. Chętnie bym go upolował, bo byłby to mój pierwszy, ale nawet jak się skradam, to on często ucieka. Ja ogólnie teraz, jeśli chodzi o grafikę, mam rozjaśnione. Pokażę Wam. Tutaj mam na dwieście osiemdziesiąt cztery, bo normalnie jest na dwieście jakoś dwadzieścia jeden. Ale po prostu, żeby to wyglądało... Dobra, ale chyba tego jelenia zgubiłem, co? Przez to, że wam chciałem tutaj pokazać. No nieważne. Dobra. Kończę. Jakbyście mieli jakieś sugestie co do tej gry, już ogrywacie ją e, bardziej i, i, i wiecie na przykład, co by można było ulepszyć, jak i tak dalej, to piszcie koniecznie w komentarzach. Postaram się skorzystać z każdej sugestii. No, to widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się ciepło, pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku, wtedy będziecie na bieżąco. No i do następnego. Cześć!